Uważaj na siebie. No dobra, witajcie w kolejnym vlogu tego samego dnia, bo właśnie nagrałam haul z Temu, co możecie zwrócić uwagę po mojej sukience, bo jeszcze się nie przebrałam, ale zabrałam to mojemu synowi, które to zabrał i zabieram to ze sprzątanie tego istnego Armagedonu, co widzieliście, piłam kawkę, już wypiłam, ale niechcący zamiast nacisnąć mleczko, nacisnęłam drugi raz kawę, więc tutaj w kubku mam cukierkowym tym samym znowu kawę, na razie bez mleka, więc wychodzę na dwór, zaraz uzwijam małego, jest po 11:20, więc pewnie koło 12 wyjdę, idę go uspać i najpierw idę ogarnąć to wszystko, bo i przebrać się, ale powiem wam, że ta kiecka fajna, co widzieliście przed tym o matko holu. Dobra, ja wskakuję w swoje wygodne ubrania, czyli mam tu koszulka zielone z różowym, pasuje, nie, nie pasuje, jak pasuje, nie pasuje, a pasuje, mi pasuje i uważam, że pasuje. No dobra, no sprzątam to, bo mam bałagan i przebieram się, ale stwierdziłam, że Wam się pokażę w tej sukience. Bardzo mi się ona podoba i sprzątam bałagan. Zaraz powiecie, że jaki bałagan, to nie jest bałagan. Kamila, to nie bałagan, zobaczcie, plan lekcji już tu wisi. Mam nadzieję, że się nie zmieni. Jest bałagan, to leży tu, leżało tu, ja to przed chwilą podniosłam, zaraz będę zbierać. Sprzątam to wszystko. O. Bo no jest, ale to nic, to wszystko do jednej torby idzie. Tutaj świeczka, bo robiłam zdjęcie, to muszę schować, bo przecież wiertarka tylko bez wiertła, bo gdzieś w zabawkach jest. Tutaj też jest Armagedon, idę zaraz pranie powiesić. Posprzątam to, wyłączę lampki, bo ja je włączam tylko raz na jakiś czas, tak normalnie nie świecą, poza tym one coś... O, dobra. Coś one, nie widać mi, coś one, ten, no. Moje kapcie, one są po prostu przecudowne, piękne i najpiękniejsze. Na razie je włożę tutaj. No naprawdę, ja nie wiedziałam, że oni mają takie fajne kapcie. No mówię Wam, to jest sprawa TikToka. Naglądałam się dziewczyn z holami, a wiecie jak to działa. Oglądacie jeden film, potem Wam proponuję dalej, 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 dalej. Zanoszę moją opaskę, cążki, zobaczymy i te plasterki na te krosty. No i moje sety do ćwiczeń, z których jest chyba najwięcej. Jeszcze na pewno będzie coś do ćwiczeń z serii Shein. To muszę odszukać, ale tam też dużo nie ma. Też dużo nie ma, więc kolejne. Ale na pewno, wiecie co, skuszę też się do przetestowania, żeby zamówić coś z tego Ocean Apart, ponieważ oni mają piękne te sety, aczkolwiek oglądałam recenzję jednej z dziewczyn, No i powiedziała, wiecie, to jest po prostu istna reklama. Reklama, reklama, dobrze zareklamowane, dlatego ludzie też to kupują, bo sprawdzała różne i one wyszły, to jest Auchan Apart najgorzej, bo były najbardziej przezroczyste. Wiecie, bielizna była najbardziej prześwitująca, aczkolwiek to też jest tak, że jeśli jasny kolor, no to będzie widać, jeśli włożymy czarno, no ale ona faktycznie, no faktycznie. Dlatego chciałabym się przekonać sama na własnej skórze. Dobra, to odkładam. Kolejne smyrki, ta bluzka. Tak jak Wam wspominałam, no kurde. Ja Wam zaraz ją pokażę, bo ja nie pokazywałam Wam ją wczoraj, może się nią gotuję w tym vlogu. Bo tak to fajnie wyglądało na modelce. Ja mam eskę. Poczekajcie, przesuń się krzesło. To troszkę tu mi się nie podoba, chyba żeby to ciut tu zebrać, wtedy będzie ok, bo pomysł tej bluzki to jest taki, to nie jest tak, to jest tak. Tu związujemy sobie, a tu jest dużo tego sznurka, nie no. Trzeba byłoby związać tu, bo tu tak miało być i trochę obciąć tego sznurka, już idę. No i tu już kawałek widać, ale widzicie, to jest za duże. Chyba żeby to pod spodem, o, pod tą zakładką podszyć, no ale nie wiem. Naprawdę fajnie wyglądało to. No i nie powiem, bo na tych stronach no są ładne takie gafy. Kilka mi się takich trafiło. To samo dosłownie kiedyś zamówiłam spodnie, jakiś czas temu, chyba nie pokazywałam Wam ich. Kurna, tak się napaliłam na te spodnie, cały czas mi wyskakiwały, no po prostu tak pięknie wyglądały na modelce, ale w rzeczywistości zamówiłam rozmiar S, jak pisały, to one nie były takie elastyczne, dla mnie są za małe. A po pierwsze, a po drugie, nie są takie szerokie nogawki jak na modelce, no więc trzeba będzie je chyba zwrócić, bo one są całe. Chyba oni zwracają kasę tylko jak coś uszkodzonego i każą nie wysyłać, a one są całe i jak zaznaczałam, to chciałam zwrócić, znaczy kasę, żeby odzyskali, to tam trzeba im zwrócić ten towar. No więc jeszcze nie bardzo, musi ktoś mi pokazać, jak to się robi, bo wiecie, że ja jeszcze nigdy nie zwracałam i za bardzo nie wiem, jak korzystać z paczkomatu, jeśli chodzi o wysłanie paczki. No tak, no nie korzystałam, także nie wiem, no. No to z tego jestem słabo zadowolona, ale z tej całej reszty jestem bardzo zadowolona. Daj mi proszę. Koparę, to jest Nikoli, dobra? No masz wiertarkę, ale mi jest gorąco, bo się zrobiło chyba 30 stopni, proszę. Dobra, ja się przebieram w swoje ubrania. Sprzątam ten Armagedon tu. Czekajcie, może też to posprzątam, co nie? Daj mi to, kotku, bo to jest tablet Nikoli. Okej? Koparę dłużej idziemy spać, patrz. Oskarek wczoraj był u fryzjera, pokaż się. Pokaż się. Zobaczcie. Tata jeszcze go poprawiał, bo było parę zębów. Dobra, ja już się przebrałam. Powiem wam, że tych toreb mam tak dużo. Ojej. Że po prostu Strasznie dużo wysyłają tych toreb, ale one też są fajne. Albo ja jestem takim chomikiem. Wywalacie torby z zakupów, czy zbieracie? Może ja jestem takim chomikiem, że mi szkoda ich wywalić. I tak je trzymam. Nie wiem. Może jestem. Dobra, łyczek herbaty, idę go uspać. Idę pranie jeszcze nastawić. To wywalam. Czy to są moje jakieś dane są? Pisałyście kiedyś, że są zakreślacze, dziurkacze, jakieś tam czy coś do swoich danych, ale dla mnie w dalszym ciągu jest to niezbędne, bo ja wam a nie, jak wam pokażę, to zobaczycie moje dane, co nie, to byłoby bez sensu. Dobra. No tak z daleka, dobra, to szybko zrobię tu. O, dobra, czekajcie, mój telefon. Nie ma nic więcej, nie? No spójrzcie. Na przykład tu. Biorę zapalniczkę. Ciach, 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 tak jakby marker. Nie ma, nie da rady, nie zobaczycie. Dlatego ja uważam, że to jest fajne i szybkie. Nie chce mi się marnować czasu na jakieś takie inne rzeczy. Bardzo fajne. Dobra. No więc ja to chowam, idę powiesić pranie, to wyniosę. To wyniosę, zdezynfekuję sobie później te cążki, idę wstawić do prania jeszcze, póki jeszcze akurat jeszcze nie zdążyłam wyprać i odezwę się do Was później, może sobie wyjdę na dwór, ale jak będę długo gadać, to zaraz Nikola wróci. A Nikolcia wraca 13:15, to czyli już niedługo. Dobra, idę ogarniam i później do Was wracam. Pranie wyprało się, teraz co? Pora to wywiesić, korzystając z okazji, że jest słońce, co nie? I żeby powysychały wszystkie buty. Nie wiem jak wy, ale ja piorę. Czapki z daszkiem piorę, nic się z tym nie dzieje. Buty Adidasy też piorę, też się z tym nic nie dzieje. I nawet kiedyś wyprałam gąbeczkę do makijażu, też się z tym nic nie działa, także nie zadziałało. Chociaż troszeczkę tak powiem Wam, że nawet no nie wyprała się aż tak, jakbym chciała. Trzeba było bardziej może namoczyć w płynie i potem wyrzucić. Oczywiście wrzuciłam ją do skarpetki też, tak? I z ciemniejszym praniem, żeby nie było, że zafarbuje mi coś jasnego, ale ani pranie nie zafarbowało jej, ani ona prania, także no nie wiem, piorę. Dajcie znać, czy bierzecie buty, czapki z daszkiem, czy właśnie gąbeczki. A jeśli coś jeszcze bierzecie, czego ja nie wiem, no to też dajcie. Kiedyś nawet klapki swoje gumowe wyprałam, wiecie? <laughs> Kilka razy wyprałam, bo nic się z nimi nie zadziało, tylko raz wyprałam, ten pamiętam ostatni ich raz w pralce, bo ja teraz zawsze szoruję te klapki, wiecie, dlatego też takich szmacianych nie noszę ostatnio, bo ciężko je wyszorować, ja zawsze te podeszwy szoruję i w środku i tak dalej, a materiałowe też prałam kapcie, materiałowe też kapcie prałam, a gumowe sobie zepsuły się, pamiętam, stawiłam na za wysoką temperaturę i się <laughs> No, tak się zrobiło. Także kapci gumowych w za wysokiej temperaturze nie pieszcie, bo się wam odkształcą, ale takie materiałowe to ja prałam. No tylko, że po jakichś 10 praniach, no to te wszystkie szwy mogą popuszczać. Ale chociaż u mnie coś popuszczało. Nie, u mnie za każdym razem miałam te, pamiętacie, takie nowe, kto mnie oglądał, czarne, to one, podeszwa się zniszczyła od mojego szorowania. No bo ja szorowałam, żeby była, wiecie, no podłoga czysta, to i kapcie czyste, no bo co z tego, że podłoga czysta, jak kapcie brudne. No tak ja uważałam, tak robię. No więc szorowałam, szorowałam, aż ta guma się starła i poszły do kosza. Idę wieszać pranie już, naprawdę. Nie nagrałam, bo on mi nie dał. Zjedliśmy właśnie tortillę z chorizo. Wiecie, jakie to jest dobre? Nic wam nie pokazałam, ale widać po jego buzi, że faktycznie jest bardzo cieplutko. Ładnie i przyjemnie. I powiem wam, że w tym roku dzieci mają jakieś dziwne książki, ponieważ dziwne wymiary. Kupiłam okładki, z czego połowa się... Ojej, tu coś tu rozlane. Połowa się nie nadaje, bo one są jakieś takie krótkie. <laughs> No i przychodzę tutaj też również po to, żeby się pożegnać. Pij, Piciu, chciałeś Piciu. Pij, Piciu. Ojej, ojej, dużo, może dzisiaj za długi ten vlog nie będzie, taki będzie krótszy. Miśku, no zobaczcie, on chce strasznie telefon zabrać. Idź zobacz, tam mop. Powiem wam, że za szafką mamy domownika nowego. No, jeju, kochany. Za szafką odkryłam... To się boi pająków. Znaczy się wyszedł. Chciałam go hycnąć. Uciekł. Widziałam, że tam jest. Chciałam go znowu. Kurde, uciekł. Muszę go przypilnować.
Mam czwale.
Ja jakoś, wiecie, pająków niekoniecznie boję. Dobrze, już ci włączę. Siadaj tu, ja tylko wezmę ci buzię wytrę, okej? Bo kręcisz się, kręcisz się, stań tutaj. Mama weźmie tylko papierek, poczekaj. I wytrę, ojeju, buzię. No więc wiem, że są takie osoby, co jakby zobaczyły pająka i no to by chyba, nie wiem, myszy się niektórzy boją, co nie?
La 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 la.
Suchy
La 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 la.
Idź ty mały borsuku, zobaczcie, jaki on brudny, dzisiaj pomagał tacie i wiertarkę i w ogóle. Mamy dziurę. Ubrania po Oskarze to już rzadko, które się nadają do oddania, także większość leci u nas do kosza. Ta też koszulka leci. Zresztą dzisiaj wyprałam spodnie. Nikola coś mówiła, mamo, Oskar miał tą dziurkę na spodniach. Ja myślałam, że taka malutka dziurka. Ja dzisiaj wyprałam z ubrania. Wieszam, patrzę, a tam jest taka dziura. No dobra. Masz, wytrzyj sobie samochód tą Tymi spodniami, bo ja nawet tego zszywać nie będę, taka olbrzymia dziura. Także no, jak małe dziecko to jeszcze można puścić ubrania dalej. Jak duże, już tak jak właśnie Oskarek, to już no, niekoniecznie. Kurde, muszę te podkładki tutaj położyć, jak to zafarbowało. Ej, wyciągacie już jesienne ozdoby? Bo widziałam, że wszędzie są i w Kiki jest Boże Narodzenie, no ale to nie ma co, to wiecie, no to było normalne. Czy wy już wyciągacie jesienne ozdoby? Pytanie. Pomarańczowa jestem od tego kiełbaski. Od tej kiełbaski. Poszedł se na dwór. No słyszę go już na dworzu. Nikola, Oskar na dwór wyszedł? A Nikola z Oskarem na dworzu. Zobaczcie, jak szybko uciekł. Nikola go ciągnie za... No, najgorzej jest, mi szkoda właśnie tych ciepłych dni i przyjdzie jesień, trzeba będzie się ubierać. A on nie będzie mógł sobie... Pomarańczowa chyba wszędzie jestem. Nie będzie mógł sobie tak wychodzić jak teraz. No. Dobra, kończę, bo za chwilę przyleci i będzie chciał mi tutaj zabrać telefon. A ja powiedziałam, że muszę zadzwonić i tak stwierdziłam, że pożegnam się z wami. Dzisiaj odpoczywam, nie biegam. Bo wczoraj zrobiłam mały maraton. Tata tutaj, chodź, tu, nie ma taty. O, tata si tu. Już dzwonimy do taty, chodź, dzwonimy, halo, chodź. Włączę wideo rozmowę, chodź, Oskarusiu. Także do widzenia, do jutra. Pa, pa, pa.